Więc z racji tego chociażby będziemy wam ich rozdawać jeszcze więcej niż w poprzednich dniach, a to kolejny powód, żeby się z nami tutaj ze studiem w Poznaniu połączyć. Numer telefonu już znacie, ale wiedzcie też, że jeśli chodzi o takie korzyści z tego, no to przede wszystkim jest to możliwość porozmawiania z ekspertem. Czasami pytania, które tutaj się rodziły, ale i odpowiedzi, które na nie padały, były bardzo przydatne i często mieliśmy niemal gotowe case'y biznesowe, odpowiedzi, projekty i wydawało się, że te burze mózgów naprawdę do czegoś prowadziły. Dziś Dzień Książki, pisze Wiktoria Korzeniewska, wszystkiego, wszystkim książkowego w takim razie. I to jest dobre życzenie. Myślę, że jeśli coś się zmieniło w ciągu ostatniego roku, to że wiele osób, owszem, spędza jeszcze więcej czasu przed ekranem, ale być może część z was, ja na przykład jestem taką osobą, gdzieś sięgnęła po książkę częściej i starała się uczynić z niej taki stały punkt dnia. Czasami wystarczy 15 minut, ale niech to będzie po prostu systematyczne. Mam pytanie, gdzie szukać nagrań z prelekcji? Mam opcję VIP, pisze Ania, która jest z nami od samego początku, bo kojarzę już z czatu. No i tutaj odpowiedź od Karoli, że wideo.sprawnymarketing.pl to jest ten adres. A jako że dzisiaj ostatni raz jesteśmy też na Instagramie, YouTubie i Facebooku Sprawnego Marketingu, to jest mi miło wam przekazać, że jeszcze możecie dołączyć do naszej konferencji i warto to zrobić, dlatego że zyskujecie nie tylko dzisiejsze wydarzenie, ale i dostęp do wszelkich nagrań z wtorku, środy i czwartku. I na pewno warto to wszystko zrobić. Dzisiaj do naszego grona dołączy jeszcze jedna osoba, będzie to Katarzyna Granop-Szkoda, która jest CEO, taką osobą zarządzającą, powiedzielibyśmy prezeską Sprawnego Marketingu i fantastycznie sobie w tej roli radzi, ale co więcej, również na scenie ilovemkt zawsze była doskonale odbierana. Rośnie mały fan ilovemkt, pisze Dagmara Pakulska, bo gdy tylko usłyszał wasze granie na czekanie, zajął miejsce. I mam wrażenie, że jest coś takiego w tej melodii, że wszyscy prelegenci, ale też pewnie i przyszłe pokolenia prelegentów stają na baczność i jakieś takie warunkowanie następuje rzeczywiście, że nie jesteśmy obojętni względem tej identyfikacji dźwiękowej. No to co? My już gotowi, mam nadzieję, że wy też. A ja jeszcze z przyjemnością zapytam jednego z widzów naszej konferencji, bo połączył się z nami Szymon Laszewicz, o to, jakie są jego wrażenia właśnie z tego, co działo się w ciągu ostatnich dni. Szymon jest marketerem, pracuje w firmie Grant Thornton, a co więcej, jest także związany ze sprawnym marketingiem, o czym za chwilę. Witam cię, Szymon.
Cześć, Maciej.
No hej, i chciałem ciebie zapytać, jak wrażenia, bo jesteś już po 3 dniach konferencji i co do tej pory widziałeś?
Wiesz co, przede wszystkim widziałem piękne twarze osób łączących się przez wideo, tak jak ja.
No, coś ty było.
I tak patrząc na ten obrazek, który mam za sobą, czy w ogóle patrząc na siebie w tym wideo, mówię sobie, o kurczę, ja muszę jeszcze nad tym popracować. Na przykład bardzo podobała mi się prelekcja wczorajsza Michała Matysiaka właśnie o tym, jak ustawiać sobie to domowe biuro i widzę, że tutaj sporo muszę popracować, bo na przykład występująca tuż po nim Dagmara no wyglądała świetnie po prostu w kadrze, a ja co, prześwietlona twarz i drapak z tyłu za mną.
Jest drapak dla kotów, tak?
Tak, drapak dla kotów, które zresztą minutę przed wejściem zrzuciły mi ten komputer, więc no tak, jest sporo pracy, no dzięki temu, że właśnie tak, dzień jak co dzień, dzięki temu, że uczestniczę w konferencji, wiem też na innych polach, co mogę poprawić, także świetnie, nie mogę się doczekać również na ten dzień.
Dzień jak co dzień. Mhm. A takie połączenie jak to nasze w tym momencie zaczęliśmy od wtorku i od Basi Stawarz-Garcia, która jest na Gran Canarii cały czas. No takie widoki trudno przebić, ale mam wrażenie, że jeśli coś na pewno pozostanie jeszcze obok tego niezapomniane z tej konferencji, to właśnie te liczne połączenia ze studiem. Powiedz, jak to się tobie jako widzowi oglądało?
No, świetnie mi się ja w ogóle cieszę się, że mogę po raz pierwszy, że tak powiem, świecić twarzą na ilovemkt. Wydaje mi się, że to jest jedno z marzeń każdego marketera w Polsce. Tym bardziej niemożliwe do zrealizowania.
Jednak jest taki efekt, taki element samouwielbienia wśród marketerów, mówisz, że chętnie się pokażą.
Nie wiem, ja natomiast wiem, że <laughs> zawsze chciałem wystąpić na tej scenie, a bardziej w pandemii wydawało mi się to niemożliwe, a oto jestem trochę oczywiście od strony drzwi kuchennych, powiedzmy sobie, tutaj wszedłem, ale tym bardziej no debiut, mam nadzieję, że później już w takiej pełnoprawnej roli za lat kilka, no muszę jeszcze na to pewnie trochę popracować.
A no tak. Być może ta skromność nie jest uzasadniona, bo chciałem wam powiedzieć jeszcze, że Szymon Laszewicz jest producentem i prowadzącym programu Sportowy Sprawny Marketing, który znowu będzie można zobaczyć na fanpage'u Sprawnego Marketingu i na YouTubie w przyszły piątek już, a wiem, że teraz gorący czas przed Euro, Szymon.
Oj, gorący czas przed Euro, dlatego też ramówkę szykujemy taką iście piłkarską, oczywiście później nie zapomnimy też o innych sportach, natomiast no tutaj bardzo dużo marketingowych tematów. W przyszłym tygodniu zaczynamy od spotkania z Karolem Tatarem z PZPN, który odpowiada za licencje, które właśnie sprzedaje PZPN firmom, po to, żeby mogły używać wizerunków piłkarzy na różnych produktach.
Mhm.
Bardzo marketingowy temat. Jak pamiętacie pewnie ten format sportowego, sprawnego marketingu, było też bardzo takich dużo, no może bardziej sportowych niż marketingowych, ale teraz mocno skupimy się na tych wątkach marketingowych, chociażby na tym, jak PZPN śledzi no, robienie podróbek na całym świecie z wizerunkami piłkarzy.
Mhm.
Także zapraszam Was na nasze odcinki tuż przed Euro i przed Olimpiadą. Będzie dużo.
To się świetnie zapowiada, Szymon.
Nie zabieram nic.
Ja też zapraszam wszystkich i polecam, bo to program, który już od dobrych kilku lat na naszej antenie. Co więcej, jeśli chodzi o ten gorący czas, to może jeszcze tego nie czujemy, ale kiedy znowu będzie euro, zresztą odkładane, no to myślę, że emocje sportowe znowu będą duże i to wszystko będzie uzasadnione. Dziękuję ci, Szymon, i zapraszam, żebyś był z nami teraz też w trakcie ostatniego dnia konferencji. A jaki on jest, no to jest pytanie o to, kto z nami jest. I z przyjemnością przedstawiam wam teraz sylwetki tych, którzy już za chwilę pojawią się na tych kanapach i powiem szczerze, nie mogę się doczekać. <laughs> No i jesteśmy wszyscy. Wietrzna atmosfera. Nie wiem, czy to już słyszycie, drodzy widzowie, ale my słyszymy ten dźwięk, który dobiega z jakiegoś pięknego miejsca świata. Ale jeszcze z tego poznańskiego przywitam wszystkich, którzy tu się pojawili. Witam was gorąco. To jest ostatni dzień ilovemkt.
Dzień dobry o poranku.
Ale zdecydowanie, hej, last but not least, bardzo czekaliśmy na wasze przyjście tutaj i ciekaw jestem, czy wam też te dni się dłużyły, bo widzieliście już, że konferencja trwa, a jeszcze nie byliście w studiu. Piotr?
Powiem zupełnie szczerze, że najbardziej chyba dłużył mi się ten okres pomiędzy nagraniem a tym, co dzisiaj tutaj się będzie działo. No ale oczywiście no jak już we wtorek wystartowało, to tak byłem strasznie ciekawy i oczywiście nie mogłem się doczekać, żeby się skończyło, żeby z jednej strony no, zapytać, jak było, ale od kulis, a nie tutaj to, co widać było ze studia.
A z ciekawości, kiedy nagrywałeś swoją prezentację? Ile to czasu temu było?
Ja byłem chyba drugi dzień, czyli jeden z tych pierwszych, który nagrywał, no i dzisiaj ostatni dzień, kiedy... Tak. Chyba to był drugi dzień nagraniowy, wydaje mi się.
Dzisiaj jesteśmy w takim poszerzonym gronie. Cieszę się, Kasiu, że do nas dołączyłaś, bo znasz tę konferencję jak mało kto. Właściwie współtworzysz ją od lat.
No, można powiedzieć, że od samej koncepcji, bo z pierwszej edycji, także jak najbardziej. Ja też się cieszę, bo w sumie jestem dzisiaj w bardzo komfortowej sytuacji.
Mhm.
Jestem pierwszy raz na ilovemkt i nie występuję. Wiecie, jaki to jest luz?
No tak, znasz ten stres, chociaż i ta sytuacja jest nieco inna, no bo jednak rzeczywiście ta najważniejsza część pracy jest wykonana, nagranie zostało zrobione, więc taki Michał Sadowski wygląda już na takiego dość wychillowanego.
Mhm.
Tak tylko delikatnie, ale w zasadzie dzisiaj pewnie połowę głosu będę miał
<laughs>
za poświęcenie.
Pozdrawiamy tutaj z całą ekipą. Lila, pomachaj.
Siema. Pozdrowienia dla was.
Także jesteśmy z wami z takiego miejsca.
Michał, nie wiem, czy oglądałeś wczoraj prezentację swojego imiennika, ale mówił coś o zdechłym kocie. I ten zdechły kot to takie najlepsze rozwiązanie na sytuację równie wietrzną jak ta twoja. Więc nie chcę nic sugerować, ale być może będzie taki moment, kiedy poprosimy, żebyś udał się na przykład gdzieś bardziej w stronę hotelowego lobby. Co ty na to?
O.
Focha strzelił.
O, chyba się uda.
Właśnie to zrobi.
<laughs> Powiedz, Michał.
Jasne, jasne. Na pewno na czas swojej prelekcji będę szukał jakiegoś ratunku w miejscu, gdzie nie ma wiatru.
Dobra, a ty jak wspominasz nagrania?
Doskonale. Najlepsze 15 minut mojego życia. <laughs> I rzadko to mówię. Zazwyczaj trwa to krócej, ale w tym przypadku naprawdę super, bezproblemowo, mega ekipa, potem trochę roboty z montażem. No i kurczę, mam taką refleksję, że sprawny tutaj może zbić fortunę na filtrze, który w oparciu o deepfake'i zamienia przynajmniej moją twarz na jakiegoś Ryana Goslinga albo coś takiego, to nie wygląda dobrze. Jak tak teraz patrzę.
A ja bym powiedział, że wielu z nas życzyłoby sobie, żeby mieć teraz taki kadr za sobą. Paweł, ty odnalazłbyś się w takiej sytuacji?
Ja bardzo chętnie, oczywiście. Nie wiem, dlaczego mnie nie zabrałeś. Foch.
<laughs> Okej.
To jest w ogóle ciekawe. Niedawno przy takim projekcie Praca w wakacje człowiek, który pracował online i miał dokładnie taki sam kadr jak Michał, czyli palmy za sobą, dostał ochrzan od swojego szefa, że to się mu nie podoba i że to wpływa demotywująco na pracowników, jak wszyscy są na Zoomie w biurze, a typ sobie siedzi i ma z tyłu palmy.
Mhm.
A to nie jest Zoom? W tłem z Zoom?
<laughs> Piotr wierzył, że te tła już są bardziej zaawansowane technologicznie niż nam się wydaje.
Oczywiście, da się to zrobić bez problemu.
Oczywiście. Ja słyszałem nawet o duńskiej programistce, która zrobiła sobie lupa na Zooma ze swoją twarzą, która wyglądała naprawdę na zasłuchaną i przez cały czas potakiwała na spotkaniach, bo po prostu...
A no.
Tak jak wiesz, Oprah na wywiadzie, nie?
<laughs>
Tak, tak.
Teraz myślę, że wszyscy studenci mają pomysł dzięki tobie na wszystkie
Ja myślę, że
Co nie?
lekcje.
Go on!
podejrzewam, że już to robią. No to ciekaw jestem też, Maciej, z jakim ty podchodzisz nastawieniem. Czy taki ktoś, kto na co dzień zajmuje się produkcjami YouTube'owymi, mógłby właśnie pojechać w takie ciepłe, piękne miejsce i inni pracownicy by mu to wybaczyli? Czy jednak musisz być na miejscu?
Znaczy, ja lubię być na miejscu, lubię plan i atmosferę planu, aczkolwiek wiem, że jest mnóstwo osób, która reżyseruje, czy ustawia zdjęcia z dalekich miejsc. Zresztą są świetne narzędzia, takie jak Frame.io, który już jakby pozwala się łączyć fajnie z Teradekiem i jakby zdalnie przesyłać materiał na odległość.
Mhm.
Więc mi akurat marzy się być zawsze na planie, bo uwielbiam atmosferę planów, ale wiem, że mnóstwo osób z mojej branży pracuje na tych wyższych stanowiskach, kiedy mają po prostu osobę planową, która tam jakby jest ich rękoma na planie.
Jasne, czyli na razie nie wybierasz się w żadne ciepłe miejsce.
Bardziej wolałbym zimne miejsca, ale to.
A, okej, no właśnie, to tu mamy człowieka od Islandii, który swoją drogą bardzo się angażował w to, co działo się ostatnio na konferencji tutaj, za co ci chciałem z tego miejsca w imieniu swoim, ale też organizatorów podziękować, bo czuć było już twoją obecność od pierwszego momentu.
A to w ogóle dzięki. Ja jestem totalnie podekscytowany. To jest najciekawsza konferencja, bo naprawdę przez 3 dni byłem uczestnikiem i serio to była najciekawsza konferencja od wielu, wielu miesięcy lockdownowych, gdzie jakby tempo, te rozmowy w studiu, klimat, wymiana informacji na czacie, to wszystko fajnie działało. I to nie była kolejna konferencja, że się tam odpala właśnie na zakładce gadającą głowę, albo czeka, aż się skończy i robi się coś innego, więc super. 4 godziny dziennie, super idealny czas.
Ja się trochę podłączę i tak nawołam do widzów, że właśnie też z perspektywy uczestnika, bo wczoraj byłam w tej perspektywie, bardzo fajne jest właśnie to, jeżeli są te telefony, dzieje się na czacie, tutaj Maciek nas cały czas wspierał na czacie i cały czas była ta wymiana żywa. Także gorący apel, żebyście dzisiaj też to oczywiście kontynuowali, bo to jest i dla nas wartość, że my wiemy rzeczywiście, że jesteście z nami i możemy na te pytania odpowiadać, ale też myślę dla wszystkich, żeby tak jak Maciek mówi, czuć tą atmosferę po prostu razem.
Tak. I pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają nas w kinie, bo widziałem, że ktoś ogląda w sali kinowej, jak gdzieś w jakimś filmie, więc to w sumie nasz debiut kinowy dla niektórych.
Było tak. Ja cię kręcę. No właśnie, ciekawe jakby to było. No, trochę jak za dawnych czasów. Cały czas mam przed oczyma ten obrazek Paweł Tkaczyk i wielki kubełek popcornu. Tego mi chyba brakuje.
No właśnie chciałem powiedzieć, mówisz debiut w kinie, przecież my zawsze byliśmy w kinie, także...
Ale na ekranie, tak wiesz, no, ale dobra, okej.
Nie?
No dobrze, słuchajcie, pamiętajmy, że to miejsce, w którym jesteśmy, jest topowe z racji tego też, jak powstał ten nasz line-up, czyli kto dzisiaj jest zaproszony do udziału, ale też ten top ostateczny ustalimy sobie dzisiaj po godzinie 14. Dlatego już teraz poproszę, żeby wszyscy, którzy nas oglądali w poprzednich dniach, oddali zaległe głosy na swoich ulubionych prelegentów. Można też teraz do nas zadzwonić, zdobyć książkę oraz pozdrowić tutaj zgromadzoną ekipę. Ale jest na to dosłownie ostatnia minuta, dlatego że za moment rozpoczniemy prezentację Pawła Tkaczyka. Dzisiaj zobaczcie, ważny jest też oczywiście nasz hashtag ilovemkt. Bardzo mi zależy na tym, żebyście cały czas wrzucając treści do mediów społecznościowych pamiętali o nim. No i też otagowujcie sprawny marketing, bo wtedy te wasze storiesy są podawane w szeroki świat. Tak to działało. Zresztą ty, Maciej, już też parę storiesów powrzucałeś.
A jako aktywny uczestnik W ogóle brakowało mi takiego backchannelu z tyłu, więc idealnie sprawdza się w aplikacji na czacie.
A tutaj ktoś fajnie skomentował, Piotr Stępniak, że jego zdaniem to prawda, co mówimy. Maciej, czyli chodzi o Maćka Budzicha, na czacie zrobił sobie już taką reklamę, że czeka się na jego prezentację już od wtorku.
A to jeszcze mam niespodzianki w czasie mojej prezentacji, więc się polecam. To nie wszystko, co przygotowałem na dzisiaj.
Bardzo, bardzo dobrze. Paweł, jak tak oglądałem twoją prezentację przedpremierowo, <laughs> tak, jeszcze zanim się tam pojawiły te wykwintne animacje, to widziałem, że ta będzie poświęcona trochę takim porównaniom ze świata sportu, prawda?
Ty to masz dobrze, nie? Główna metafora, której używam, jest ze świata sportu, natomiast to jest prezentacja o sprzedaży i marketingu. To znaczy ona jest o robieniu lepiej sprzedaży i marketingu. Pokazuje, w którym miejscu większość marketerów popełnia błąd, idąc jakby zgodnie z procedurą, która jest odwrotnie ułożona niż powinna być.
Mhm. Czyli chcesz, żeby ten lejek mniej przeciekał.
Natomiast tak, żeby lejek, tak, no widzisz, spoilujesz mi tutaj, że ona jest o lejku. Natomiast tak, i to
A ten lejek to jakiś nowy koncept sprzedaży chyba, nie?
totalnie nowy koncept sprzedaży.
Nikt tego nie słyszał.
Właśnie chciałem pokazać, że jakby, słuchajcie,
Właśnie, no, <laughs> zostawiliśmy najlepsze.
Ale to jest twój koncept.
wyobraźcie, tak, jak to jest, podpisuję się pod tym, wyobraźcie sobie, że sprzedaż jest lejkiem, nie? I ten lejek przecieka.
A, no tak, no to właśnie dobrze, że po tylu latach spotkań wreszcie <laughs> mamy coś nowego, moi drodzy. Ania pisze, że na bieżąco oddaje głosy. To katalog marzeń i Beata, jej ekipa pozdrawiają z kina, więc tam oglądają. Agnieszka, to chyba jakiś sygnał dla organizatorów. Następnym razem zamiast owsianki poprosi popcorn. No może to byłby jakiś sposób, gdyby wręczać w tym zestawie startowym taki, wiesz, do mikrofalówki. Ja zawsze takie lubiłem.
Dokładnie.
No musimy przemyśleć rzeczywiście, bo będzie atmosfera jeszcze bardziej.
Albo zapraszać ludzi do kina.
Albo można zrobić, powtórzyć replikację takiego eksperymentu, w którym był popcorn bez dna i okazywało się, że ludziom jak dasz popcorn, to będą go jedli tak długo, jak tylko jest. Jak sięgali, sięgali, tam był dosypywany od spodu i żarli po prostu przez 4 godziny.
Tylko że Netflixa musisz im zapodać z przodu, nie? Żeby tam,
Przez 4.
Tak.
Także opcja domyślna Netflixa z Gry o Tron na lupie i tylko popcorn.
wiesz, bo jakiś serial leci. Tak.
To...
Może się nie zmieścić tylko do welcome packów.
Moi drodzy, lecimy. To znaczy, że to jest ten moment, w którym mam przyjemność zaprosić was na pierwszą prezentację. I to nie jest czas rzeczywiście, żeby już więcej spoilować. Zobaczcie, co przygotował Paweł Tkaczyk.
Cześć! Nazywam się Paweł Tkaczyk i zarabiam na życie opowiadaniem historii. Czasem, tak jak teraz, staję w białej pustce poopowiadać ludziom różne rzeczy. Czasem